W Kiku pojawiło się mnóstwo ciekawych nowości. Zapraszam Was dzisiaj na przeglądzik. Zaczynamy od tego genialnego sweterka. To jest taki półgolfik, zobaczcie, bordowy. Kosztuje sześćdziesiąt złotych i jest naprawdę bardzo ładny i jakość materiału, jakość materiału jest naprawdę świetna. Jeżeli jesteście pierwszy raz na moim kanale, to pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę, będzie mi bardzo miło. E, tutaj mamy taką koszulę w takim kolorze takiego różu. Ona jest dosyć długa, słuchajcie, jest za pupę. I już Wam pokazuję cenę. Cena to jest trzydzieści złotych. Tutaj spodnie, takie w takie malutkie, drobniutkie kwiatuszki. Nie mają kieszeni, to jest, jest ich jedyna wada, niestety, nie mają kieszeni. Ja nie lubię spodni bez kieszeni, bo wiecie, jak założycie tylko bluzkę albo golf, to yy, czterdzieści pięć złotych, to trzeba wziąć ze sobą torebkę, a nie zawsze jest potrzebna, ale w każdym razie yy, są ciekawe. Tutaj mamy bardzo ładny sweterek, sześćdziesiąt złotych. On przypomina taki kaszmirowy trochę materiał. I tutaj znowu taki właśnie półgolfik, jak przed chwilą Wam pokazałam, tylko w kolorze takiej bardziej żywej czerwieni, bo tamten był bordowy, ten mamy taki bardziej żywy. sześćdziesiąt złotych. Spodnie, takie falbankowate, wiązane są u góry, ale mają też gumeczkę, zobaczcie, i mają takie falbanki na kieszonkach. Duże rozmiary, jest naprawdę bardzo duży wybór ogólnie tych ciuszków tutaj w Kiku teraz. czterdzieści pięć złotych. Ceny są całkiem spoko, także wybierajcie się, bo naprawdę tych nowości jest mnóstwo. Tu mamy też w kolorze takiej żywej czerwieni sweterek, jak ten różowy, który Wam przed chwilą pokazałam. I on jest w cenie sześćdziesięciu złotych. Dobrze, lecimy dalej, bo tutaj mamy jeszcze jakieś białe bluzeczki, co mi się rzucają właśnie w oczy. Takie też golfowate. To jest po prostu bluzka golfik z długim rękawem za dwadzieścia złotych. No i znowu spodnie, te bardziej takie eleganckie w kratę, na guzik. E, to są rurki, słuchajcie, bo teraz jest duża moda na w ogóle takie szerokie spodnie, ale to są rurki. Tutaj mamy golfik, taką właśnie bluzeczkę, jak Wam wcześniej pokazywałam, tą białą, to tutaj mamy też właśnie w innym kolorze. Też w cenie dwudziestu złotych. No i ten świetny sweterek, słuchajcie, jest świetny, ma takie lekko, możecie mieć w nim odkryte ramiona, nosić jak chcecie, siedemdziesiąt złotych, albo zakryte, ale można sobie delikatnie odkryć i naprawdę będzie to fajnie wyglądało.
Kolejna rzecz to są te spodnie. To są te same, co przed chwilą Wam pokazywałam w kratę, tylko te są po prostu czarne. Za czterdzieści pięć złotych. No i tutaj koszula jakaś nam się rzuca w oczy. Nie, to bluzka jest, taka też właśnie e, sweterkowata troszkę, golf, taki, taka bluzka z golfem u góry. trzydzieści złotych. I tu mamy w kropeczki, tak, takie coś, taki właśnie wzór takich kropeczek. To jest koszula, rękaw ma trzy czwarte, jest z tyłu troszkę dłuższa chyba. Za trzydzieści pięć złotych. Tutaj mamy taką jeszcze koszulę za trzydzieści złotych w takie listki. Ok, ale lecimy dalej, bo tego jest naprawdę tutaj dużo. Nie wiem, kiedy my skończymy ten przegląd. E, Tutaj mamy kolejną bluzeczkę, taką w paseczki, w takim kolorze jasnego różu. Delikatnie ona jest prześwitująca, także polecam jakiś t-shircik sobie pod nią narzucić. Kosztuje piętnaście złotych. No i tutaj też jest w ciemniejsze paski. Ta już jest, ona jest ciemniejsza, przez to też ona troszkę mniej jakby prześwituje, bo ten kolor to mniej oddaje po prostu. I też w cenie piętnastu złotych. To jest hit, słuchajcie, jest świetna ta bluzka, ma takie mocno wycięte e, ramiona. trzydzieści pięć złotych, może mało zimowa, ale słuchajcie, na jakieś wyjścia, słuchajcie, na randkę, e, czy, czy na jakieś wyjścia takie wizytowe, e, do jakiejś restauracji, czy gdziekolwiek, gdzie potrzebujecie się po prostu ładniej ubrać, to ta czarna też bardzo, bardzo jest ładna. Tutaj mamy koszulę taką dłuższą, można ją zastosować jako taką tuniczkę z długim rękawem, ma taki fajny kołnierzyk u góry. Kosztuje czterdzieści pięć złotych. Co tutaj mamy? Tutaj mamy taką czterdzieści pięć złotych. Już Wam pokażę, jak się prezentuje z tyłu. Ok, ja nie będę pokazywała wszystkiego, bo część jest ze starej kolekcji, więc kompletnie nie ma to sensu. Tutaj mamy taką bluzeczkę w kropeczki, też leciutko ona prześwituje. trzydzieści złotych.
Przejdziemy troszkę dalej, bo te kilka rzeczy, które tu wisiały, to jest totalnie stara kolekcja, już są od bardzo dawna, więc wróćcie się po prostu do moich poprzednich przeglądów, żeby sobie to zobaczyć. Tutaj mamy też taką koszulę w taką jakby zebrę, z pask-, w paski takie bardziej ecru niż białe, czterdzieści pięć złotych. Tutaj też koszula. One są długie, słuchajcie, myślę, że idealnie będą pasowały do leginsów. czterdzieści pięć złotych. No i jeszcze czarna na koniec. Już Wam zaraz sprawdzę cenę. czterdzieści pięć złotych. Tutaj coś innego teraz niż w odcieniach czerni. Tu mamy taką sukienkę. Ona ma jeszcze na dole taki pasek. Fajna, bo w troszkę innym odcieniu, w końcu jakiś fiolet niż czarny, szary i trzydzieści pięć złotych. Dobra, kolejna sukienka. Też w kwiaty i duże rozmiary są. czterdzieści pięć złotych. Ok, tu Wam chciałam jeszcze u góry pokazać. Zobaczcie, jaka ładna e, sukienka. Bardzo ciekawa. Fajny w ogóle materiał, taki jak ten golfów, który Wam pokazywałam. Jest tutaj też czarna. Już sprawdzimy cenę. Oj, czterdzieści pięć złotych. Nie jest droga, a słuchajcie, to jest taka sukienka, już nie musicie na nią swetra narzucać, wystarczy kurteczka. Tutaj mamy kolejną, ale to już taki bardziej cienki materiał, taka wiecie, cieniutka bawełna. siedemdziesiąt złotych. Tutaj mamy jeszcze taką w panterkę. czterdzieści pięć złotych. No i z tego działu to ostatnia jeszcze sukienka, czy taka powiedzmy tunika. Myślałam, że to sweter jest na początku, ale to jest po prostu taki dłuższy. To już jest z tego działu ostatnie, zaraz przejdziemy jeszcze na bluzy. czterdzieści pięć złotych. Ja myślę, słuchajcie, że w Kiku naprawdę teraz jest bardzo duży wybór i co mi się podoba, w ogóle zrobił się bardzo fajny porządek, bo panie wcześniej generalnie czterdzieści pięć złotych ten sweter. W Kiku miał straszny bałagan i często tam nie lubiłam po prostu tam chodzić ze względu na to, że przynajmniej u mnie tak było, że było tak dużo rzeczy nawieszane na wieszakach, że nie dało się nawet tego ściągnąć. Nie dało się w ogóle przejść między nawet tymi wieszakami. I każdy Kik w moim mieście taki był. Tutaj mamy czerwone bluzy sześćdziesiąt złotych, ale widzę, że już teraz trochę to uporządkowali i po prostu wieszają po każdej jednej rzeczy z każdego rozmiaru i potem po prostu dokładają. Tutaj znowu jakaś tunika, tunika sweter taki. Jeżeli to ma jakąś inną nazwę, to po prostu mnie poprawcie w komentarzach. siedemdziesiąt złotych. Tutaj coś bardziej w kolorze takim pomarańcz i do tego macie czarny, także możecie sobie wybrać. siedemdziesiąt złotych. Ok, tu na końcu jeszcze takie narzutki zobaczyłam. Tu macie taką beżową za siedem dyszek. I tutaj jest jeszcze taka w kolorze takim mieszanego takiego brązu, różu, taka wiecie, przeplatane te kolory. Taki, nie, moim zdaniem to jest kolor latte, po prostu kawy latte. Dajcie znać w komentarzach, jaki to jest kolor według Was. siedemdziesiąt pięć złotych. Dajcie znać też w komentarzach, co Wam się z tego najbardziej podobało, co sobie wybierzecie, czy wybieracie się do Kika po którąś z tych rzeczy. Tutaj jeszcze jedną mamy narzutkę w takim kolorze jasnego różu. siedemdziesiąt złotych. Śliczny sweterek, słuchajcie, no po prostu śliczny. Uważam, że to jest hit całego tego przeglądu. siedemdziesiąt złotych, ale jest rewelacyjny, jest po prostu przepiękny. Tutaj jeszcze mamy jeszcze jeden taki sweterek, tylko to jest troszkę cieńszy. sześćdziesiąt złotych. Ja już się zbliżam, dziewczyny, do końca. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę. Mi to bardzo pomoże w rozwijaniu mojego kanału i będę mogła dla Was robić więcej przeglądów. Także do zobaczenia w następnych premierach. Mam nadzieję, że się widzimy.